Tutaj Swagger Foka, zapowiadam jutrzejszego Q&A albo wywiad. Jutro będzie może Q&A, jeszcze zdążę nagrać na YouTube, bo jutro, już niedługo komunia, będę nagrywał filmy na Xboxie, GTA 5, masakra. I wiecie, jutro będzie Q&A, zadawajcie pytania na Facebooku, będziecie mieć w opisie Face'a, to wiecie, możecie zawsze wpaść na mojego Face'a. Oczywiście można zapraszać do znajomych. Nie, no bo ja jeszcze nie mam, ja mam takiego Facebooka, że swoje imię mam prawdziwe. Znaczy nie, no jeszcze nie podam wam Facebooka, w Q&A wam podam Facebooka. To wtedy będziecie mogli wchodzić. A teraz to na razie nie. Dlatego przygotujcie się do jutrzejszego Q&A. Ja albo jakiejś gry. To by było na tyle informacji. Siema!